Chlebem i solą witano delegację radziecką w spółdzielni produkcyjnej Jackowice pod Łowiczem. Podczas krótkiego pobytu goście obejrzeli gospodarstwo spółdzielni, zapoznali się z jej dorobkiem i kłopotami.
W spółdzielni Jackowice rozpoczął się zbiór kukurydzy, której łodygi osiągnęły wysokość trzy i pół metra. Opinia najlepszych fachowców wypadła pozytywnie. siedemset kwintali z hektara oto wyniki spółdzielców, których wiosną towarzysz Chruszczow osobiście namówił do uprawy kukurydzy. Po zebraniu kolb specjalny kombajn ścina i sieka na drobno łodygi. Kiszonkę deptuje zwykle w silosach urodziwy buchaj. Tym razem miejscowy nauczyciel połączył przyrodniczą pogadankę o kukurydzy z zajęciami praktycznymi i z biegiem jesiennym. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście rządków to tysiąc ziaren. Ten gatunek kukurydzy pójdzie na siew. Na taką smakowitą paszę doprawdy ślinka idzie.